Już słoneczko jasne pola ozłociło, lecz jaśniejsze w sercu słońce zagościło. Na zielonych łąkach błyszczy słońcu rosa, gdy mam Ciebie, Jezu, w sercu lśnią niebiosa. Za Tobą spoziera tęsknie moje oko, grzechy mnie bez Ciebie wtrąca w noc głęboką. Kwiatek do kwiateczka chciwie się nachyla, w Twojej społeczności piękna każda chwila. Już ogarnia pola święta ranna cisza, pokój, który dajesz, wszelką myśl przewyższa. Pędzą już pasterze na pastwiska stada, z Tobą, mój pasterzu, dusza pójdzie rada. Nieraz w gęstych chmurach słońca blaski gasną, o niech Twe promienie wciąż mi świecą jasno. Przebudź me słoneczko, duszę mą zaspaną, by mnie obudziło w niebie wiecznie rano.